Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie produkty do ostatniej już kolekcji przed World Cupem 2026, czyli Sportzoo Pierwsza Liga 2025 na 26. Zbieram to tylko przez to, że jest tu Wisła Kraków jeszcze, ale pewnie za rok już tego nie będę zbierał, bo Wisła będzie już w Ekstraklasie, mam nadzieję. Zaczynamy od tego, że powiem Wam, jakie to są w ogóle typy kart, żeby potem było łatwiej Wam mówić, co jest w tych boksach. Zestaw podstawowy, czyli po prostu zwykłe bazówki. Linked Up. Są trzy karty Linked Up do każdego klubu i działa to w ten sposób, że jest zawodnik, herb i drugi zawodnik. Dalej, Your Turn. To są po prostu młodzi zawodnicy. Electric Moment, no to pokazuje, jak sama nazwa wskazuje, jakiś fajny moment z tamtego sezonu. Tutaj Miedź Legnica, jak widać, się cieszy z czegoś. Dalej, Ride the Lightning. To są już tacy bardziej doświadczeni zawodnicy, którzy już mają ważną rolę w swoich drużynach i należą do ich filarów. I The Strategist to są trenerzy po prostu. Signed Stars to są karty z autografami. Feel the Ball to są karty z autografami, ale na skórze, jak widać, to jest skóra. Game Jersey to są kawałki koszulek, mogą być podpisane. I True Identity to jest najbardziej ekskluzywny set całej kolekcji. On nawiązuje do zeszłorocznego Unique Mark i każda karta zawiera unikatowe fragmenty używanych w meczach koszulek, takie jak litery, numery lub logo klubu. I to tyle, tyle. Dobra, teraz pokażę Wam jeszcze produkty, jakie są do tego. Zaczynamy od pakietu startowego, 65 zł. Zawiera oczywiście album, kto by się spodziewał, dwie saszetki retail i przewodnik po kolekcji. Dalej Hobby Box, 300 zł jeden. Hobby Box zawiera 40 kart zestawu podstawowego, 40 podstawowy, ale numerowany do 45. Dwa razy do 20, dwie karty Your Turn, dwa razy Electric Moment, trzy Ride the Lightning i dwa The Strategist. W Hobby Boxie jest też dodatkowe 5 kart, którymi mogą być limitowane edycje zestawu podstawowego, Czyli to, co już powiedziałem. Karta specjalna Your Turn numerowana, Ride the Lightning też numerowana. To samo The Strategist. Karta z podpisem z zestawu Your Turn, Ride the Lightning albo The Strategist. Kolejna karta z oryginalnym podpisem, czyli Signed Stars. I karta z fragmentem podpisanej skóry albo z meczową koszulką lub jej wersja z autografem, czyli albo sama koszulka, albo koszulka z autografem, albo jeszcze najdroższy element kolekcji z ekskluzywnymi fragmentami koszulek True Identity. I co jeszcze? Tu nie ma nic więcej. Czyli autograf jest raczej gwarantowany. I to nawet nie jeden. Lecimy dalej. Retail box. 120 bazówek, 8 bazówek, ale Berry Blue. Ja Wam pokażę, o co tu chodzi. Jeśli sobie tutaj wejdziecie na checklistę, to mamy no na przykład Kamil Broda z Wisły Kraków. Karta w wersji bazowej, czyli ta zwykła, numerowany do 45, numerowany do 20 i one of one. To to blue to jest takie pomiędzy zwykłym a do 45. Czyli takie w sumie najbardziej bezużyteczna karta, jaka istnieje w sumie według mnie. I tak, i co? Nie to. Co tu jeszcze będzie? 10 kart Linked Up, jedna Your Turn, jedna Electric Moment, dwa razy Ride the Lightning, jedna The Strategist. Dodatkowo znajduje się jedna karta, którą może być limitka. Your Turn, The Strategist albo... A nie, tyle. Czyli Your Turn albo The Strategist limitowane, albo karta z podpisem Signed Star, albo karta z fragmentem koszulki meczowej. I to tyle z tego. Czy tu jest jeszcze jakiś produkt do tego w ogóle? Hobby saszetka, co o niej powiedzą? Zawiera 6 kart, w tym 4 podstawowe i 2 inne. I może w nim być limitka do 45, do 20 albo one of one. Karta Your Turn, Electric Moment, Ride the Lightning i The Strategist. Karta limitowana Your Turn, Ride the Lightning albo The Strategist. Karta z podpisem i to różne Your Turn, Ride the Lightning, The Strategist, Signed Stars.
Karta z fragmentem podpisanej skóry, Feel the Ball. Karta z fragmentem koszulki meczowej, czyli Game Jersey, albo jej wersję z autografem, albo te True Identity. A saszetka Retail. W niej jest 5 kart podstawowych i jedna specjalna, którą może być no ta właśnie Berry Blue. Karta Linked Up, Your Turn, Electric Moment, Ride the Lightning albo The Strategist. To samo, tylko w wersji limitowanej, czyli te wszystkie Your Turn i tak dalej. Albo karta z podpisem Signed Star, albo karta z fragmentem koszulki meczowej Game Jersey. I nie może być tutaj kawałka koszulki z autografem, co ciekawe. Czy jest tu coś jeszcze? Ale to już jest nie ten sezon. W ogóle widzę, że jest trochę mniej produktów niż ostatnio, bo rok temu Retail Box, Hobby Box, był jeszcze Exclusive Shot Box, właśnie. I nie ma Exclusive Shot Boxa w tym roku. Więc trochę śmiesznie w sumie. No i w sumie to na dzisiaj to już będzie wszystko. Więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!